W ten symboliczny sposób oficjalnie rozpoczęto zmagania. Ponad sto trzydzieści zawodników z jedenastu zespołów i to nie tylko z województwa czy sąsiednich województw, ale także z dalekiego Podkarpacia. Wśród przyjezdnych byli również goście z Niemiec. W hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim odbył się Puchar Dzieci J K A. Młodzi karatecy rywalizowali ze sobą w trzech różnych kategoriach: kata, kumite i kata drużynowe. Dla części z nich były to pierwsze tak duże zawody, ale wśród uczestników znalazło się także wielu, którzy z poprzednich tego typu imprez przywozili niejeden medal. W ostatecznym rozrachunku najlepszym zespołem, tym, który wygrał w klasyfikacji medalowej całej imprezy, została klub Karate Kontra Żary. Drugie miejsce należało do gospodarzy turnieju, czyli klubu sportowego Jaguar. Podium uzupełniła drużyna T K A Berlin. Indywidualnie zawodnicy klubu sportowego Jaguar zdobyli aż trzydzieści dwa medale, z czego jedenaście złotych, osiem srebrnych i trzynaście brązowych.